A jako że takie coraz te dłuższe wieczory, nie ma co robić. <laughs> Także dzisiaj ja jeszcze, która to piąta dwadzieścia, jeszcze sobie pracuję. A tak mówię, pokażę wam, jak sobie jak robię te korbki pokrętła. No teraz jeszcze będę przycinał, już mi się nie chciało uruchamiać piły, bo tu jeszcze tylko jedna sztuka, już dwie ucięłem. Ale chciałem, żebyście zobaczyli, jak fajnie taki wiór powstaje. Kiedyś czas, często widziałem na filmach, a teraz już widzę w rzeczywistości. Nie zawsze tak było. No to zapraszam, popatrzcie sobie. Najpierw utnę tą drugą część, a później zrobię sobie nakiełki. Wiecie co, nie będziemy już na tej maszynie hałasować, bo i tak się będę przestawiał na drugą. Musicie trochę cierpliwości przezbroję. Nie potrzeba wywrotki, jak jest mała robota. Zaraz przestawię to wszystko na tą małą, bo i tak tam będę robił. Zaraz przestawimy i kamerkę. Mhm. Podejdziemy bliżej. O. Troszeczkę, troszeczkę do góry. Ale się, wiecie, żeby było śmieszniej, to zresztą pewnie niektórzy dobrze wiedzą. Ten statyw cały to jest ze złomu. Jedną wadę tylko ma teraz. Muszę go zrobić, żeby dół sztywno stał, bo dół jest obrotowy, bo to był prawie, to był trójnóg od pralki, od bębna. Mhm. O, ustawimy kamerę i się zablokujemy. Troszeczkę przybliżymy.
No i dobra. No i teraz po kolei będziemy, najpierw będziemy robić nakiełki, a później będziemy sobie wybierać, żeby jak najmniej materiału, później i później będziemy tutaj toczyć stożki. Nakiełki szczególnie będą później przydatne, jak będę robił na frezarce, bo na frezarce będę robił spłaszczenie na środku i pod korbkę. To już dawno nieużywana. Muszę tutaj na konika psiuknąć. Tutaj, gdzie się skala styka z konikiem, z korpusem, potrafi się zrobić taki klej, że to działa tak jak dosłownie, tak jakbyśmy, jakby hamulec. A jest większa średnica niż tam na środku i hamuje. I nie będę, bym nie wiedział, czy to jest opór z nakiełka, czy to opór tutaj. No i jak robimy nakiełki, to na jakichś wyższych obrotach. Im cieńszy nakiełek, tym wyższe obroty. Ja przeważnie siedemset, osiemset, a jak cienki jeden dwadzieścia pięć, to nawet i ponad tysiąc. O, przestawiłem sobie ten czas z pięciu sekund na dwie sekundy, żeby tak długo nie czekać. Hmm. A jeszcze. A już puściłem. No, jeden, jeden wałek mamy przygotowany, ale jeszcze wezmę, psiuknę sobie rysunek w gilzę więcej, o. Posmaruję.
Kiedyś kupiłem na giełdzie takie W D czterdzieści. No oryginalne, jak najbardziej opakowanie. Ale środek chyba nie był oryginalny. Było tak, że dwa za dziesięć albo trzy, trzy za dwadzieścia. I tak się okazało, że taki śmierdzący był, że jak nie W D czterdzieści. Także czasami trzeba, pomimo że oryginał, oryginał, ale oryginał to najlepiej w sklepie, bo wtedy można iść reklamować. A tak to na giełdzie szukaj wiatru w polu. Najpierw tak zwane przygotowanie na kiełki, później, a później będziemy to troszeczkę się podtrasuje, żebym, jak to mówi się, żebym wiedział, gdzie podtoczyć. I tym nożem do planowania będziemy trosze po trochu wybierać, żeby zostało jak najmniej materiału. Jeszcze jeden nakiełek. No i teraz mamy już nakiełki gotowe. Wyjmujemy te wszystkie detale.
Teraz już będzie jeszcze kieł nie będzie potrzebny. Odsunę do tyłu. Zobaczymy, czy to będzie dobrze widać. Może troszeczkę oddalę, żeby... O, nie w tą stronę. Oddalę, to będzie lepiej widać. No. Tu za konikiem. A to teraz będziemy to trasować. Dwie będą krótsze, jedna dłuższa. No to zaczynamy. Najpierw tam mnie nie będzie bardzo widać, czyli to muszę troszeczkę, o tak. Ta ma sto, czyli na pięćdziesiąt. Najpierw troszkę takiego. Wyznaczymy sobie środek. A ten ma sto dwadzieścia, czyli będzie środek na sześćdziesiąt. No i teraz tak. Po dziesięć milimetrów zostawiamy, będziemy zostawiać tutaj z jednej strony. I z tej strony dziesięć. No i tutaj tak samo na razie po dziesięć. Chodzi o to, że jak będę tym nożem wybierał, żebym za daleko nie wjechał. Tutaj. No i na końcach około dwudziestu. Tutaj jak tak. I tu będzie w środku wybrane. No i dobra. To mamy potrasowane.
No i tak mocuję, żeby to troszkę wystawało. Wiadomo, to się nie zetrze za dużo, żeby nie wystawało, ale jednak żeby wystawało. To żeby nie przeszkadzało. Obrócimy, o, i takim tym nożykiem będziemy sobie wjeżdżać i wybierać. O, zapalimy jeszcze drugie, jedno światełko. Dobrze, lepiej widać? O, powinno być lepiej widać. Teraz już będziemy, będę tylko tam wybierał, to teraz może wam przybliżę. Rączka trochę zasłania, ale niestety tak ona się ustawiła. To tak się ustawia. O, teraz lepiej będzie widać. Ale zaraz, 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 ale mamy tu dzisiaj inny manewr. Podjedziemy sobie do przodu z całą kamerą. Do przodu. Ale zaraz, zaraz i zrobimy coś inaczej. Dzisiaj pierwszy raz tak. O. O, zobaczcie, może będzie troszeczkę lepiej na wysuniętym ramieniu. No i teraz zaczynamy. Zamaczowane, ale jeszcze raz sprawdzę, bo chodzę w to i z powrotem. I teraz będziemy wybierać tu pomiędzy w środku. Może troszkę zwolnimy obroty. Ale damy drugi bieg, bo troszkę za wolno. O!
Tak możemy sobie na nim paskę zrobić. No dobra. Teraz będziemy zaraz. Niestety, ale założę rękawiczkę, bo mi się poparzył. Teraz zaraz odwrócimy sobie na drugą stronę. O. I będziemy robili coś podobnego z drugiej strony. Tylko muszę zwrócić uwagę, czy to będzie tam się trzymało. Będzie trzymało się. Za dużo to zrobię. O. I to samo z drugiej strony. Ho, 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 ho. Coś nam bije. O, teraz dobrze.
No i jedną mamy podskurowaną. Dzisiaj to się schodzi, żeby... O. Jedną podskurowaną. Niech sobie stygnie. To jest ta dłuższa. A teraz będziemy robili krótsze, ciut grubsze, ale krótsze. Dobrze, to za wiele nie robi. Dobra, przekładamy teraz na drugą stronę. O.
Jak tak drży i jest troszkę gruby wiór, to należy troszeczkę zwolnić obroty. Może troszeczkę nóż za dużo wystaje, ale jakoś teraz będziemy. Teraz tak, to już drugą będziemy mieli wyskurowaną. O. Dzisiaj jak jednakowo fajnie to wszystko wychodzi. A tak jak kiedyś pierwsze robiłem, to sobie tak robiłem. A, jak to się mówi, na bolka oko, to każdy Żyd z innej parafii. <laughs> A i jak się potrasuje, to się potrasuje. No i to by było na tyle na razie, bo muszę przerwę zrobić, ale dalszy ciąg będzie, jak wrócę, to wam dalej pokażę. Dziękuję.